Więc chcesz podnieść swój poziom testosteronu. A co, jeśli powiem ci, że ogromna część tego zaczyna się od sposobu, w jaki trenujesz, a nie tylko od tego, ile trenujesz? Bo tak, są treningi, które budują mięśnie i są treningi, które budują testosteron. I to nie jest to samo. Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to fakt, że testosteron to nie tylko hormon związany z seksem czy mięśniami. Jest on bezpośrednio powiązany z twoją motywacją, odwagą, jasnością umysłu, energią, podejmowaniem decyzji, a nawet z tym, jak prezentujesz się społecznie. Kiedy testosteron jest niski, nie staje się tylko słabszy fizycznie. Staje się bardziej reaktywny, bardziej niepewny siebie i bardziej zmęczony życiem jako całością. A problem polega na tym, że wielu mężczyzn trenuje dokładnie w taki sposób, który nieświadomie sabotuje ten hormon. Zanim przejdziemy do ćwiczeń, musisz zrozumieć podstawową zasadę neurobiologii wysiłku. Organizm produkuje więcej testosteronu, gdy jest wystawiony na krótkie, intensywne i wymagające bodźce, zwłaszcza takie, które angażują duże grupy mięśniowe oraz wymagają koordynacji, siły i skupienia. Dla mózgu to sygnał przetrwania. On i rozumie. To ciało musi być silne, czujne i dominujące. I reaguje hormonalnie. Teraz pomyśl o przeciwieństwie. Zbyt długie treningi, nadmiar cardio, krótkie przerwy i absurdalnie duża objętość podnoszą poziom kortyzolu, hormonu stresu. A wysoki kortyzol i wysoki testosteron nie idą ze sobą w parze. To jak jednoczesne wciskanie gazu i hamulca. Wielu ludzi robi to na siłowni, myśląc, że są zdyscyplinowani, podczas gdy w rzeczywistości po prostu się wykańczają. Pierwsze ćwiczenie, które realnie podnosi testosteron, to przysiad ze sztangą lub wolny przysiad. I to nie przypadek. Przysiad angażuje nogi, pośladki, core i wymaga stabilności nerwowej. To ćwiczenie zmusza całe ciało do pracy jako jedną całość. Badania pokazują, że ciężkie ćwiczenia wielostawowe znacząco podnoszą testosteron po treningu. Mówiąc prościej, kiedy robisz ciężkie przysiady, twoje ciało rozumie, że musi stać się maszyną. Krok po kroku. Stań prosto, stopy na szerokość barków. Napnij brzuch, jakbyś miał dostać lekki cios w brzuch. Cofnij biodra i siądź w dół, jakby siadał na niewidzialnym krześle. Siądź powoli, klatka otwarta, plecy proste. Z dolnej pozycji wstań, odpychając się stopami od podłoża. Grzbiet dłoni, palec wskazujący prawo, wskazówka. Jeśli jest za łatwo, trzymaj plecak z obciążeniem lub baniak z wodą. Drugie ćwiczenie, martwy ciąg. To praktycznie test biologicznej męskości. Aktywuje cały tylny łańcuch mięśniowy i wymaga surowej siły, koordynacji i skupienia. Martwego ciągu nie da się robić na luzie.
Układ nerwowy wchodzi w tryb maksymalnej czujności, a wtedy odpowiedź hormonalna idzie w górę. Krok po kroku. Postaw ciężki przedmiot na ziemi, na przykład obciążony plecak. Stań blisko ciężaru i lekko ugnij kolana. Chwyć ciężar, plecy proste, brzuch napięty. Odepchnij się stopami i wyprostuj biodra. Stań w pełni wyprostowany, potem powoli opuść ciężar. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Ruch wychodzi z bioder, nie z pleców. Trzecie ćwiczenie. Pompki. Połóż się na brzuchu, dłonie trochę szerzej niż barki. Wyprostuj nogi i ustaw ciało w jednej linii. Napnij brzuch i pośladki. Schodzę powoli, aż klatka prawie dotknie podłogi. Odepchnij się mocno w górę. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Jeśli jest za łatwo, unieś stopy lub załóż plecak. Czwarte. Wiosłowanie lub improwizowane podciąganie. Zabezpiecz mocno ręcznik zamknięty w drzwiach lub użyj ciężkiego plecaka. Chwyć i lekko odchyl tułów do tyłu. Przyciągaj ciężar do ciała, napinając plecy. Trzymaj łokcie blisko ciała. Opuszczaj powoli i powtarzaj. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Ciągnij plecami, nie tylko rękami. Piąte. Wyciskanie nad głowę, barki. Stań prosto z dwoma ciężkimi przedmiotami w dłoniach. Unieś je do wysokości barków. Napnij brzuch i pośladki. Wyciskaj w górę aż do pełnego wyprostu rąk. Powoli wróć do pozycji startowej. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Rób to na stojąco, większy bodziec hormonalny. Szóste. Wykroki. Stań prosto i zrób duży krok do przodu. Ugnij oba kolana. Kolano tylnej nogi prawie dotyka ziemi. Tułów wyprostowany. Odepchnij się przednią nogą i wróć. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Trzymaj ciężary, by zwiększyć trudność. Siódme. Sprinty lub schody. Wybierz bezpieczne miejsce lub schody. Biegnij lub chodź najszybciej, jak potrafisz przez kilka sekund. Zatrzymaj się i oddychaj głęboko. Odpocznij do pełnego oddechu. Powtórz trzy pięć razy. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Krótko i bardzo intensywnie. Ósme. Swing improwizowany. Chwyć plecak za szelki, ręce wyprostowane. Cofnij ciężar między nogi, lekko uginając kolana. Wypchnij biodra dynamicznie do przodu. Pozwól ciężarowi wznieść się do wysokości klatki. Kontroluj powrót i powtarzaj. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Biodra pracują, nie ramiona. Dziewiąte. Farmer walk. Chwyć dwa ciężkie przedmioty, po jednym w każdej ręce. Stań prosto, klatka otwarta, brzuch napięty. Zacznij powoli iść. Utrzymuj postawę przez cały czas. Zatrzymaj się, gdy puszcza chwyt. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Postawa jest tak samo ważna jak ciężar. Dziesiąte. Ćwiczenia eksplozywne, skoki.
Stań ze stopami rozstawionymi. Lekko ugnij kolana. Wyskocz dynamicznie w górę. Wyląduj z kontrolą. Powtórz po złapaniu oddechu. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, wskazówka. Eksplozywność aktywuje układ nerwowy i hormony. Teraz najważniejsze, czego prawie nikt ci nie mówi. Nie ma sensu robić tych ćwiczeń, jeśli trenujesz jak chomik w kołowrotku. Zbyt krótkie przerwy, za duża objętość i brak regeneracji niszczą środowisko hormonalne. Testosteron lubi wyzwania, ale lubi też regenerację. Zły sen, zły trening i złe jedzenie to przepis na zmęczonego faceta w młodym ciele. Trening po testosteron to trening w domu i na siłowni, najlepiej z profesjonalnym nadzorem, ale przede wszystkim z intencją, szacunkiem do własnych granic i potrzeb. A teraz pytanie do ciebie. Które z tych ćwiczeń już robisz albo zaczniesz robić od teraz? Jeśli ten materiał miał dla ciebie sens, zasubskrybuj kanał. Bo tutaj nie trenujemy tylko ciała. Trenujemy mózg, zachowanie i mentalność. I jeśli znasz kogoś, kto trenuje codziennie, a ciągle jest zmęczony, wyślij mu ten film. Do zobaczenia w następnym materiale.